Zaczynamy od rozgrzeweczki i najpierw nóżki. Stopa, góra, dół, prawa. I teraz lewa. Ok, prawa nóżka góra, pracuje przód i tył. Lewa noga. I znowu prawa góra, robimy kółeczka. Lewa noga to samo. I bioderka boki. Kółeczka. W drugą stronę. Ok. Rączki bok i przyciągamy na boki. Pracujemy rączkami przód. Do tyłu. Małe kółka. W drugą stronę. Na zmianę. Duże koła tył. Do przodu. Głowa góra dół. Boki. Krążenia. W drugą stronę. Głowa stop. Ręce góra. W prawą stronę. Lewa. Prawa rączka. W prawą stronę lewa ręka, przepraszam. I w drugą stronę. Ok. Zostaje lewa rączka w górze. Odwracamy się w prawą stronę. Plecy proste. Pochylamy się do przodu. Góra. I zmiana. Prawa ręka. W lewą stronę. Plecy proste. Pochylamy się do przodu. Góra. Obie rączki, plecy proste, pochylamy się przed siebie. Luźno do dołu. Góra. Wspinamy się na paluszki. Luźno do dołu. I do samej góry wspinamy się na paluszki. I luźno do dołu. A podnosimy się do góry i podskoki. Najpierw na obu nóżkach, na boczki, z nogi na nogę.
Biegniemy. Nogi na nogę. I pajacyki. I znowu biegniemy jeszcze chwilkę. Na, z nogi na nogę. I ostatnie pajacyki. Okej, maszerujemy chwilkę w miejscu. I jeszcze raz rączki góra. Do dołu. I teraz pochylamy się jak najmocniej do dołu. Do prawej nogi. Do lewej nogi. I do środeczka. Jeszcze raz prawa noga. Lewa noga. Do środeczka. Powolutku góra. Ok. Luźno nóżki. Luźno rączki. I po rozgrzewce. Witajcie, dzisiaj przed nami e, taniec dla grupy młodszej. Będzie to taniec numer dwa, e, dynamit. E, I będzie dzisiaj przed nami trzecia bądź czwarta część. Ostatnio kończyliśmy e, nóżką i rączkami. Była jeszcze lewa noga. pięć, sześć, siedem, osiem i dzisiaj kolejne kroczki. E, idziemy sobie swobodnie w prawą stronę. Cztery kroki. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz e, uginamy e, cztery razy nóżki. Zaczyna prawa noga. Będą pstrykały paluszki, albo ewentualnie możemy e, robić takie dzióbki z paluszków, jeżeli nie umiemy pstrykać. Także spokojnie. Zaczyna prawa noga, a my pierwszy ruch wykonujemy w górę, w prawą stronę. Raz, zamieniamy nogę. Dwa, do dołu. Trzy i do dołu. Cztery. Czyli tak naprawdę w tą stronę, w którą pykamy, pracuje nam nóżka prawa bądź lewa. Po tym kroku robimy teraz cztery kroki w lewą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i znowu powtarzamy to samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Uwaga jeszcze raz. Skończyliśmy pięć, pięć, sześć, siedem, osiem i idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. E, I teraz Będziemy mieć kolejne kroczki. Będziemy iść do przodu od prawej nóżki i robić takie dwa e, słoneczka, mycie szybek e, przed sobą, czyli takie duże, duże kółeczka. Najpierw rączki lecą w górę i opadają swobodnie, jakbyśmy pływali. O, pływamy. Pływamy, pływamy, robimy duże kółeczka rączkami i tak jak powiedziałam, robimy dwa kroki prawą nogą do przodu. Raz, dwa, teraz lewą nogą i znowu delikatnie do przodu. Trzy, cztery. Teraz będą kroczki do boku, to będzie tylko krok, złącz, krok, złącz, krok, złącz, krok i złącz. Do tego znowu, znowu mamy rączki. One idą razem z nóżkami, rysując taki wielki uśmiech, literkę U, bądź miseczkę, zależy jak się komu skojarzy. Ja stawiam na szeroki uśmiech, czyli mamy, uwaga, prawa strona, nóżka w prawo i rączki w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Uwaga, jeszcze raz od kroków do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I po tych kroczkach, moi kochani, powtarzają się znowu kroki refrenu, czyli raz, dwa, dwa razy, raz, raz, dwa razy, raz, raz i tak dalej, i tak dalej. Potem z muzyką zobaczycie. Ok, jeszcze raz tańczymy dzisiejsze nowe kroki, wszystkie razem do liczenia, czyli kończymy. pięć, sześć, siedem, osiem i teraz idziemy w prawą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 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 Zaczynamy refren. Ok, spróbujemy teraz całość z muzyką.
Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. Kick out, get control, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown.
Nóżki.
Ding dong, calling on my phone, I see I am a ping pong.
I uwaga, w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop, hop. Tu będą jeszcze podskoczki. I resztę.